Mówiąc studia dualne, myślimy zupełnie o nowej formie kształcenia realizowanej w Politechnice Łódzkiej. Ale to nie jest jedna nowinka związana z naszym wydziałem. Jestem dziekanem Wydziału Technologii Materiałowych i Wzornictwa Tekstyliów i samą taką wielką nowością jest fakt, że na tym wydziale łączymy kształcenie w zakresie artystycznym, jak i z kształceniem inżynierskim. I to jest taka cecha, która nas zawsze wyróżniała. Mamy wysoką renomę i wysokie uznanie wśród studentów i wśród przemysłu. I ten przemysł jest niezwykle właśnie ważny w ostatnich czasach. To oni nam narzucają trendy, jakie powinny być realizowane w procesie kształcenia i w procesie tworzenia nauki. Współpracujemy z różnymi przedsiębiorstwami, którzy pracują w branży włókienniczej i studia dualne, które prowadzimy już chyba, tak jak mi pamięć sięga, od co najmniej 3 lat, są na tyle ważne, że one wychodzą naprzeciw właśnie potrzeb przemysłu.
Powstały właśnie na bazie koncepcji takiej absolutnie nowej, żeby studenci spędzali większość czasu już w zakładach przemysłowych i żeby po skończeniu studiów mogli bezpośrednio ruszyć do pracy w przemyśle. Monitorujemy, sprawdzamy efekty, faktycznie jest bardzo dobrze. Przemysł mówi, że studenci są bardzo dobrze wykształceni, a nasi studenci, z moich rozmów jako dziekana z nimi, wynika, że również mają tą platformę sukcesu, odbicia, że same studia nie kształcą ich tylko w kierunku teoretycznym, ale właśnie dają tą podstawę, że idąc do przemysłu, do maszyn, oni są w stanie projektować i tworzyć rzeczy absolutnie nowe i prekursorskie. Trzeba jeszcze podkreślić, że projekt studia dualne realizowany w Politechnice Łódzkiej na Wydziale Technologii Materiałowych i Wzornictwa Tekstyliów, tak na marginesie powiem, dawny Wydział Włókienniczy, jest realizowany w ramach programu europejskiego i współfinansowany z Funduszu Europejskiego, co daje nam dalsze możliwości bycia rozpoznawalnym i współpracy na płaszczyźnie Europy. Czyli nie tylko krajowy, nie tylko przemysł, ale wychodzimy naprzeciw oczekiwaniom również trendów europejskich, światowych.
W marcu 2019 roku na Wydziale Technologii Materiałowych i Wzornictwa Tekstyliów ruszyły wyjątkowe studia realizowane w ramach programu Wzornictwo Praktyczne na Politechnice Łódzkiej studia drugiego stopnia współfinansowanego ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego w ramach programu operacyjnego Wiedza, Edukacja, Rozwój. W ciągu tych 2 lat 15 studentów odbyło ponad 1500 godzin stażowych każdy, w sumie w około 40 firmach. Oprócz tego zrealizowano różne formy wsparcia, wyjazdy na targi mody w Poznaniu, Première Vision w Paryżu, warsztaty z Trendwatcherem, uczestniczyli w certyfikowanych kursach w zakresie budowania stron www, grafiki komputerowej, zarządzania własną marką oraz UX/UI Design. Ponadto uczestniczyli w dodatkowych zajęciach z języka angielskiego zakończone egzaminem TELC. W ramach nauki studenci mieli możliwość poznania praktycznej umiejętności projektowania oraz realizacji haftu komputerowego na specjalnie w tym celu zakupionej hafciarce. Zrealizowanym celem studiów dualnych jest podniesienie kompetencji zawodowych osób uczestniczących w edukacji na poziomie wyższym. Dzięki temu absolwenci posiadają zarówno wiedzę teoretyczną, jak i doświadczenie zawodowe, które jest tak wysoce cenione przez pracodawców.
Nazywam się Paulina Lewowska, jestem studentką studiów dualnych wzornictwa tekstyliów, a właściwie wzornictwa architektury produktu tekstylnego. Studia dały mi wiele możliwości, dzięki czemu znalazłam, dzięki tym studiom w sumie, znalazłam pracę w firmie, w której wcześniej odbywałam staż, który był finansowany z Unii Europejskiej. Myślę, że wielu z nas dzięki temu kierunkowi będzie w stanie znaleźć sobie w przyszłości pracę, bądź już ją znalazło. W zakresie mojej pracy dyplomowej powstała kolekcja 7 szalików unikatowych. Wszystkie były stworzone i w sumie wyprodukowane w firmie Piomantex w Pabianicach. Było to wszystko produkowane na krosnach żakardowych, tkackich. Kolejnym etapem, tak naprawdę już końcowym, było wykończenie takiego szalika overlockiem oraz frędzlami, dzięki czemu nadało to taki charakterystyczny wygląd sportowych szalików, które tak naprawdę mogą się kojarzyć z typowymi szalikami używanymi na stadionach. Myślę, że taki rodzaj, taka forma przekazu jest dość innowacyjną formą, ze względu na to, że człowiek młody o wiele bardziej woli mieć taki gadżet łódzki, niż dostać jakąś książkę lub pocztówkę. Moja praca magisterska była wykonywana pod kierunkiem profesor Elżbiety Kędzi wraz z profesorem Marcinem Barburskim, którym bardzo dziękuję za pomoc, ponieważ była ona nieoceniona. Cała kompozycja i układ moich szalików była dopracowywana tutaj na mojej uczelni. Cała kompozycja i układ szalików wraz z doborem koloryzacji, mimo ciężkiej kwestii przy pandemii i spotkań, była dobierana indywidualnie do każdego szalika poprzez naszą całą trójkę. Jestem zadowolona z efektu całej mojej pracy, całej mojej kolekcji. Myślę, że zadowoli ona mieszkańców, jak i odwiedzających turystów miasta Łodzi.
Nazywam się Katarzyna Szwej, jestem studentką na Politechnice Łódzkiej wzornictwa dualnego. Moja kolekcja dyplomowa to interpretacja form podwodnej fauny i flory w autorskiej kolekcji ubioru. Kolekcja powstała pod kierunkiem dr inżynier Magdaleny Owczarek i doktora Andrzeja Fodera. Swoją kolekcją chciałam zainteresować odbiorcę tajemnicą podwodnego świata z bogactwem form oraz kolorów. Chciałam pokazać, jak piękny jest świat pod taflą wody.
Jestem uczestniczką programu Dualne Wzornictwo na Politechnice Łódzkiej. Na zakończenie studiów przygotowałam kolekcję tkanin żakardowych przedstawiających moich znajomych. Dualne wzornictwo otworzyło przed nami dużo możliwości, m.in. wyjazdy za granicę przed pandemią i dużo kursów, które na pewno pomogą nam w rozpoczęciu swojej przyszłej kariery.
Nazywam się Martyna Antkowicz. Moja kolekcja jest inspirowana rafą koralową w procesie bielenia. Jest ona idealnym przykładem na to, jak negatywny wpływ wywiera człowiek na środowisko, nawet jeśli nigdy jej nie widział i nie żyje w tej części świata.
Nazywam się Marta Opatka. Moja praca dyplomowa dotyczyła kolekcji ubioru unisex inspirowanej kodem źródłowym. Moja kolekcja była oparta na badaniach, które przeprowadziłam w środowisku programistów. Badanie było wykonane za pomocą ankiety, dzięki czemu mogłam poznać dokładnie środowisko programistów, ich zainteresowania, pasje, ich problemy w kupowaniu odzieży, ewentualnie co by ich zainteresowało. Z tej ankiety wyszło, że programiści niespecjalnie się co prawda interesują modą, ale jeśli odzież będzie funkcjonalna, będzie o prostym kroju, w neutralnych kolorach, ale może mieć ciekawy przekaz, będą skłonni zainteresować się właśnie taką sztuką odzieży. Cała ta praca była możliwa dzięki temu, że brałam udział właśnie w projekcie studiów dualnych wzornictwa na Politechnice Łódzkiej, dzięki czemu mogłam wziąć udział w kilku stażach, między innymi jeden dotyczył właśnie programowania, który mi pomógł w wykonaniu mojej pracy dyplomowej. Częściowo oczywiście jeśli chodzi o patronat taki i mentoring, jeśli chodzi o kody, bo każdy kod w mojej pracy dyplomowej działa i można go sprawdzić i ma on sens i logiczne zastosowanie.
Nazywam się Dorota Legut, zapraszam do obejrzenia kolekcji pod tytułem Stardust, która powstała pod kierunkiem dr Magdaleny Owczarek oraz doktora Andrzeja Fodera. Od wielu lat jeżdżę na festiwale muzyczne i jestem zafascynowana atmosferą panującą na koncertach oraz tym, jak artyści prezentują się na scenie.
Dlatego postanowiłam zaprojektować stroje sceniczne dla jednej z moich ulubionych artystek, czyli Beyoncé. Stroje zostały zaprojektowane w taki sposób, aby nie krępowały ruchów podczas ekspresyjnego tańca, a całość tworzy elegancki i seksowny zestaw podkreślający kobiecość.
Nazywam się Hanna Rzeszut i jestem studentką Politechniki Łódzkiej, kierunku wzornictwo o specjalizacji architektura produktu tekstylnego. Moja kolekcja to kolekcja tkanin przeznaczonych do wystroju wnętrz inspirowanych architekturą arabsko-normańską. Pomysł na kolekcję zrodził się 2 lata temu podczas jednej z podróży na południe Włoch do Bari, gdzie zainspirowałam się architekturą właśnie tego regionu Włoch do stworzenia kolekcji tkanin. I tak pierwszy powstał dywan, który realizowałam w ramach stażu w firmie Devilan S.A., właśnie też w ramach studiów dualnych Politechniki Łódzkiej. Następnie były wykonane 4 tkaniny żakardowe i realizowane na Politechnice na najnowszym krośnie Itema, a następnie z nich zostały wytworzone produkty gotowe przeznaczone do wystroju wnętrz. Wśród nich znalazł się fotel, puf, zasłona oraz poduszki dekoracyjne. Ostatnim elementem kolekcji jest wzór na tapetę, który przedstawiany jest w formie wizualizacji multimedialnej. Cała kolekcja oparła się o koloryzację dywanu, którą miałam narzuconą z firmy, w której realizowałam staż, ale jednocześnie nawiązuje ona do architektury południa Włoch, która wykonana jest z tufu, czyli w kolorach beżu i brązu, oraz do nadmorskiego klimatu, w którym pojawiają się odcienie niebieskiego.
Tematem kolekcji jest Granny's Garden, to znaczy ogrodek babci. Motyw wprowadza do inspiracji nostalgią, uczuciami w domu babci, owocami, warzywami oraz zapachem jagód i kwiatów. Pomimo ciepłych wspomnień i nostalgicznych uczuć, tradycji i rękodzieła, które są charakterystyczne dla domu babci, celem kolekcji jest odzwierciedlenie w nowy sposób piękna roślin i jagód, owoców oraz warzyw, które są dla nas przeważnie czymś zwyczajnym i prostym, organiczna konstrukcja, naturalne tekstylia, inspiracja zestawieniem kolorów oraz różne ręcznie robione faktury rośliny pomogą odbiorcy zobaczyć drugą stronę natury.
Nazywam się Aleksandra Przybyt, studiuję wzornictwo dualnie na Politechnice Łódzkiej. W ramach moich studiów stworzyłam autorską kolekcję kostiumów, które są inspirowane postaciami ze świata dysku Terry'ego Pratchetta. Większość materiałów oraz rozwiązań i form, których użyłam w mojej kolekcji, zapożyczyłam z ubioru scenicznego oraz z kultury cosplayu. Moja kolekcja ma zadanie, skupia się na zwróceniu uwagi na to, jak komiks, książka, film, jaki ma wpływ na styl życia młodego pokolenia.
Nazywam się Justyna Napióra. Temat mojej pracy dyplomowej realizowanej na Politechnice Łódzkiej w ramach studiów dualnych to kwiaty polne, tkaniny drukowane zdobione haftem. Inspirując się tematyką florystyczną, głównie kwiatami polnymi, zaprojektowałam kompozycję w formie raportów drukowanych na tkaninach o różnej fakturze. Projekty powstały przy pomocy różnych technik plastycznych, jak akwarele, tusz czy szkic. Kolekcja składa się z trzech tkanin, trzech poduszek ozdobnych oraz zasłony. Wszystkie elementy mogą pełnić funkcję ozdobną w wnętrzach domowych. Dodatkowo na tkaninach została wykorzystana technika haftu komputerowego do wykonania ozdobnych detali, które nadały im unikatowy charakter.
Cześć, nazywam się Ada Czop, a tematem mojej pracy magisterskiej była cyfrowa rekonstrukcja archiwum fotograficznego Teatru Nowego w Łodzi. W trakcie realizacji pracy udało mi się stworzyć 3 cykle animacji z wykorzystaniem archiwalnych fotografii z zasobów teatru. Polegało to na ożywianiu fotografii. Każdy z cykli jest inną formą komunikacji z odbiorcami social mediów instytucji kulturalnej. Cykle, o których wspominałam, mają różne nazwy. Pierwsza z nich to Galeria Wspomnień. Galeria Wspomnień jest formą uhonorowania reżysera Kazimierza Dejmka i aktorów, z którymi współpracował.
Kolejne to kalendarium. Kalendarium to zbiór krótkich animacji na social media prezentujące wydarzenia odbywające się w teatrze. Ostatnim cyklem jest repertuar nie z tej epoki, prezentujący aktualny repertuar teatru w dość humorystyczny sposób, wykorzystując archiwalne fotografie oraz teksty dotyczące aktualnych scenariuszy. Studia pozwoliły nam na łączenie pracy i studiowania. Ja myślę, że osobiście najbardziej jestem wdzięczna tym studiom za dodatkowe rzeczy realizowane w trakcie studiowania, takich jak kursy z programów graficznych, wyjazdy. W trakcie studiów mieliśmy możliwość na realizację wyjazdów takich jak wyjazd do Paryża czy Poznania. Ja osobiście pojechałam też na wymianę Erasmusa na Słowenię i spędziłam tam 7 miesięcy. Myślę, że to jedno z najciekawszych doświadczeń, jakie miałam okazję przeżyć w życiu.
Nazywam się Małgorzata Olesińska, jestem studentką studiów dualnych Politechniki Łódzkiej. Mój dyplom powstał przy współpracy z doktorem Andrzejem Foderem. Libertatem to tytuł mojej kolekcji, który nawiązuje do ruchów wolnościowych i ruchów społecznych i zmian społecznych, które miały miejsce w XX wieku. Libertatem to kolekcja powstała dla kobiet, przeznaczona na sezon jesień-zima 21-22. Kolekcja składa się z 8 sylwetek, w których głównym kolory to zieleń, biel, fiolet. Pojawiają się również amaranty i pomarańcz. Kolekcja moja bogata jest w różne struktury, które powstały dzięki ręcznemu dzianiu swetrów, wykorzystaniu haftu, pikowaniom i ręcznemu malowaniu tkaniny.
Kolekcja Imante jest moją propozycją współczesnej kolekcji płaszczy. Inspiracją do stworzenia kolekcji była analiza form i zmian w proporcjach okryć wierzchnich, które w symboliczny sposób ukazują charakter oraz rolę kobiety we współczesnym świecie.
Studia na kierunku wzornictwo dualne na Politechnice Łódzkiej umożliwiły mi pogłębić wcześniej już zdobytą wiedzę, zrealizować staż u jednego z najlepszych polskich projektantów mody oraz ukształtowały mnie jako projektanta i przygotowały do dalszej pracy w zawodzie.
Nazywam się Olga Korkosińska i zapraszam do obejrzenia kolekcji inspirowanej twórczością Aleksandra McQueena pod kierunkiem Magdaleny Owczarek i doktora Andrzeja Fodera. Kolekcja jest pełna sprzeczności. Miękkie formy zostały połączone z kolorami, które nie znoszą sprzeciwu: czernią, czerwienią i bielą. Sylwetki mają kształt litery X dzięki szerokim ramionom i wąskiej talii. Jest to sylwetka bardzo charakterystyczna dla haute couture lat 50. Kolekcja jest inspirowana kolekcją Horn of Plenty Aleksandra McQueena. Zapraszam do oglądania.
Witam, na imię mam Dariusz, jestem studentem Politechniki Łódzkiej na kierunku wzornictwo dualne. Tematem mojej pracy dyplomowej jest oprawa gali dyplomowej, na której moje koleżanki będą prezentowały swoje kolekcje oraz nie tylko. Jakby projekt mój różni się od projektów moich koleżanek, ponieważ dotyczy on systemów identyfikacji oraz komunikacji wizualnej. Podczas projektowania mojej pracy starałem się uchwycić wzniosłość wydarzenia oraz jego charakter i oddać go poprzez odpowiednią konstrukcję logotypu oraz resztę elementów wchodzących w skład oprawy. Podczas studiowania na drugim stopniu kierunku wzornictwo dualne zdobyłem wiele cennych i przydatnych umiejętności. Nauczyłem się bardzo dużo elementów związanych z konstrukcją oraz budową ubrań oraz samych materiałów, które są do tego wykorzystywane. Mieliśmy również przyjemność odwiedzać różnego rodzaju firmy na terenie Polski oraz nie tylko. Myślę, że podczas tych wizyt mogliśmy poznać sam proces produkcji oraz jak to wszystko wygląda od zaplecza. Mieliśmy również przyjemność być w Paryżu na pokazie Première Vision, który uzmysłowił mnie, jak wiele jeszcze jest do nauczenia w tej płaszczyźnie, że można cały czas zdobywać dodatkową wiedzę i się dokształcać. Stąd polecam wszystkim bardzo kierunek wzornictwo dualne, ponieważ naprawdę można zdobyć wiele cennej, przydatnej wiedzy, nie tylko takiej teoretycznej, ale również praktycznej.
Politechnika Łódzka wraz z partnerami prowadzi projekt właśnie w studiach dualnych, który pozwala na wykształcenie nowej kadry osób przygotowanych do projektowania, do tworzenia nowych strojów, do tworzenia nowych form, do używania grafiki. To daje możliwość zdobycia kompetencji tu na uczelni, a jednocześnie zdobycia praktyki, tak często wymaganej przez pracodawców. Co więcej, ci pracodawcy mogą poznać studentów w trakcie trwania ich studiów, ich zaangażowanie, ich kompetencje, ich możliwości, a więc natychmiast upatrywać tych pracowników, których chcieliby u siebie później zatrudnić. To ogromny sukces i to wyjście naprzeciw temu wszystkiemu, do czego dąży region, Polska i Europa. Jak najszybsze połączenie wiedzy z praktyką. Jak najszybsze przejście od poziomu uczenia się do poziomu wykorzystania tego, czego człowiek się nauczył w praktyce. To jednocześnie zaspokojenie tego, co w taksonomii Blooma uważa się za najlepszy sposób zapamiętywania. Udział bezpośredni osoby kształconej w procesie. Wszystkim tym, którzy skorzystali z projektu, serdecznie gratuluję. Gratuluję jego realizatorom. A tym, którzy zdobyli wiedzę w tym procesie, życzę powodzenia, sukcesu w życiu i zadowolenia, szczególnie dla nas, tych, którzy będą użytkować wasze produkty.